Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, dwa B Rally, Team Promotion Marketing i P R Sportowy, portal w w w kropka wyścigi górskie kropka p l.
Tomek, powrót do G S M P z nowym samochodem.
No, nowy sezon, nowy samochód. <laughs> To tak się powinno robić chyba.
Wcześniej było czerwone, teraz biało-zielone Porsche. Dlaczego Porsche?
Nie wiem, taki był. To się zdecydowaliśmy na Porsche. Nie, tak szczerze to e, no myślę, że to właściwa droga, bo samochód jest e, na razie przygotowany w takim standardzie jak jest, ale są możliwości rozwoju, także w miarę możliwości będziemy go poprawiać, ulepszać w trakcie sezonu i zobaczymy, co na koniec z tego wyjdzie. To taka próba, można powiedzieć, przed następnym sezonem.
Załuż to chyba idealne miejsce właśnie, żeby sprawdzić ten samochód. To taka typowo wyścigowa trasa.
Tak, dlatego no fajnie, że to się zaczyna od Załuża, bo po pierwsze, że wyścigowa, techniczna, po drugie bezpieczna, w miarę równa. Można sobie na trochę więcej pozwolić, bo wiadomo, człowiek taki trochę ospały po, po całym zimowym e, sezonie, także będziemy się rozkręcać.
Tomek, jak co roku w Załużu przepiękna pogoda i tysiące kibiców.
No to jest super, to dlatego tutaj przyjeżdża się w ogóle. Pogoda jak pogoda, no fajnie, że taką mamy, ale kibice tu, jaka by pogoda nie była, to oni zawsze dopisują i za to serdecznie dziękujemy.
Po dwóch podjazdach treningowych znasz swoje miejsce w stawce. Powiedz mi, będziesz chciał zaatakować na pewno.
No na pewno, no, z taką myślą wyjeżdżałem z domu, no maksimum a tak, tylko powoli, powoli, tak po, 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 po dziesiątych sekundy będziemy zdejmować.